Cześć, witajcie. Nie witaj się, to twój kanał.
No tak, no to
Witaj. A ja jestem Richko.
O, i mam Supermana.
Zobaczcie, mamy tutaj coś takiego. Nie. Dostajesz prądem. Ja już wiem chyba, jak to przejść, czekaj. Dobrze, czy teraz czerwony? Weszłaś mi, no weź, no Gosia! Ja tutaj zginę, a ja tutaj mam karteczkę, jak mam wchodzić? Proszę mi, nie klikaj mi! No błagam cię!
Ej, kliknęłam czerwony.
Co ty mi tu klikłasz, że mi odnow... Możesz mi nic tu nie klikać, a najlepiej se stąd idź.
Nie mogę.
Czerwony. A, źle skoczyłem. Zielony.
Czerwony.
Czerwony, niebieski. Czekaj, nie!
Ja wiem.
Idź se!
A ja wiem, jaki jest bo tutaj ma na górze.
No właśnie, ja go robię! Możesz mi stąd iść? Ty... Możesz... Gosia! Ty nie rozumiesz, że ja mam ograniczone życie, nie jak ty, debilu? Weź spieprzaj.
Amazonki nie umieściły tego w treningach.
Ej.
I co? Miło? To weź wybuchczuj, ja chcę to zrobić.
Ale to chcę zrobić.
Możesz... Ha!
Ładnie, drużyno.
Ja to wcześniej widziałem, dlatego chciałem już to zrobić.
Wow! Czy ja słyszałem pochwałę z ust Batmana? To naprawdę dziwny dzień.
Krąży po świecie opowieść o człeku cudownym.
Batman pochwalił
Jego sama obecność niepokoi dogłębnie. To zabójca nad zabójców, to ja, Kanto do usług.
Kanto. No. Ja chcę Batmana.
Ha, wstawaj!
Hero, daj mi siłę.
Tak jak sądziłem.
Dla ciebie coś innego, bo to jest rany.
Pułapka! Przygotowali się na wszystkie scenariusze. Właściwie jestem pod wrażeniem.
Nie lataj, mówię ci serio. On się gdy przestanie kręcić, uderzaj go.
A ja biorę jednego
Czas na upadek!
O, zobacz.
czarnego. Chyba mnie zostało jednego.
Uwaga, gdy się przestanie kręcić, uderz. Możesz tylko biegać. O, i teraz. Dwa ciosy zdążysz dać, maksymalnie trzy. Później się odda.
Ha, paradne!
Ale ja mam
Wam się wydaje,
Dobra.
jedną fajną postać.
że mnie pokonacie?
Czekaj. Zajmę niego, bo ja muszę... No weź mi to ja to robię. Weź mi to wyłącz, ja to robię tylko. Jak tu strzelić było?
I nic lepszego nie znajdziesz, a ja tyle oczekiwałem. Celujesz równie nieszczególnie, jak z tobą ogólnie.
A, zmienił miejsce. Dobra, ziom. Zabijaj mnie, ja słucham go. Tu.
Zaprzestać natychmiast!
Dobra. O, fajna klatka dla mnie.
Stalowy człek z sercem jak ten dzwon, choć nie wiem po co tak żeluje włos, wypina swą klatę i szczerzy twarz, choć
Co on to zrobił?
Weź lasery.
desu przecież na wierzchu ma.
To jest nie fair, no weź lataj normalnie jak my.
Raz człek nietoperz był sobie żył, dla zbrodni wciąż okrutnie się mścił,
Nie lataj, tylko ten. Ja przynajmniej mam coś ciekawego.
No to weź Wonder Woman.
nudny tak strasznie i ponury jak noc, przyjaciół niewielu miał więc ten gość.
Przełącz się na jakiegoś Flasha. Proszę cię, albo na Wandy, albo w ogóle nie lataj.
Ale Wonder też nie lata.
To nie lataj.
No to ja mogę ochotę. A ja nie mogę się przełączyć.
O, i teraz się w ogóle nie przyłączaj.
Nie dam się tak łatwo pokonać! Sprawdźmy, co z takim krokiem!
O ty! Ej! Bij go, gdy się przestaje kręcić. Teraz nie, teraz będzie... Co on robi?
Ucieka.
Nie, on teraz skacze po polsku. Za okazji zabił mnie, bo ktoś mnie na niego wepchał.
Nie, to...
Kręci się, uwaga, uwaga.
Dobrze.
Ja go będę bił. Dobra. A on tu dalej jest, a ja myślałem, że go tu nie ma. Nie podchodź, bo znów się kręci.
Wstawaj!
Kurde, znowu się kręci.
Będzie się tak kręcił cały czas do swojej śmierci. I tę klatkę w ciągu.
A skąd to o tym wiesz?
Bo robi to cały czas, a już mu się życie kończy.
O, a ty chciałeś, żebym ja skończyła, żebym Supermana.
Nie masz mi równego siłą, jak zaraz to ukażę.
O dobra. Dobra, pod którym ty jesteś? Dobra, mam. Nie mam.
Ja będę...
A ja nie mam czym strzelić, więc zmienię się na Batmana.
Wiesz...
No strzelaj! Kółko!
Raczej proste zadanie.
I na tej prawej jest.
Ha, paradne! Wam się wydaje, że mnie pokonacie?
Na środku teraz. Kółko i kwadrat. Kwadratem celujesz, puszczasz. No.
Bezczelne małe!
Wilgoć tego Klantosa.
Łopocze niczym flagi nasz zew, jej czerwień, błękit i czysta biel, choć dzika, zawzięta i brutalna jest, pięknem oblicza chwalić się może te.
O, i teraz to jest to śladka.
Człek szybki, że nie spostrzegnie nikt, pojawi się i zniknie
Ale ja nie mogę. Czemu nie mogę się zmienić?
Bo już nie da się.
najzwyczajniej w mig. Jego ruchy szybkie jak błyskawica są, biegnie, wybiegnie, nikt nie zauważy
Ja chciałam być
<laughs> Nic się nie stanie.
go.
No to się nic nie stanie, a mam wilgoć.
A widzisz, jakie to jest nie fair? A ja
No to
Że ty w ogóle bierzesz i
uciekaj, uciekaj, on się będzie znowu kręcić.
zmień się w
śpiech!
Ej!
Supermana.
Czas na upadek!
To on się tylko kręci, zauważyłaś to? Nic takiego nie robi, tylko się kręci.
On żadnego ataku nie zadaje. O!
O, to... Co to? O, jakieś uderzenie.
Co to jest?
Ty, po raz pierwszy coś innego zrobił, zauważyłaś to?
Dobra.
Dobra, ja wygrałem.
Ale i tak zawsze wygrywam.
O, to przykre. Gość otwiera gościom i co za to ma? Łomot własnym toporem. Ten Kanto to raczej powinien przemyśleć karierę śpiewaka i skupić się na uczciwym pilnowaniu pałacu. I nasze klauny w końcu docierają na miejsce, co już kojarzysz. Wbili się w środek gadki Darkseida, żądając prawdy. I co teraz, wielki przydalu?
Czemu on jest szary?
Bo Darkseid zawsze był szary.
No to ja tyle.
Ja zatrzymam.
Wszystko, żem powiedział, to się kimnę. I nie, nie pisnę nawet, jak to się wszystko teraz skończy. Za spoilery to mi nie płacą. A teraz się ostąd. Nie masz gdzieś czegoś do roboty?
Aha. No i myślałam, że to będzie fajniejsze zakończenie.
Gaga. Nie, myślałem, że ta misja inaczej się zakończy. Masz rację, że mogło być fajniejsze. Będzie 001.
0, 0, 1.
Jakby było 0 po raz pierwszy, to bym się zdziwił.
Okej, patrzymy. 0 i 0 i 1.
No inaczej być nie może. Odblokowaliśmy tylko tego Brzydala. Co, jak teraz jaka misja? Na Apokalipsuś? Na Apokalipsiu?
Jest jakaś inna niż tylko na apokalipsie.
Nie wiem.
Ej, teraz...
Tak sobie myślę, że nie dziel skóry na niedźwiedziu to beznadziejna rada dla kogoś, kto utrzymuje się z polowań.
Niczego mi nie udowodnicie, ale rodzina Mannheimów nie
No weź, nie uciekaj, ja to sobie sam.
Leżysz.
będzie więcej płacić za paliwo w Smallville.
To już koniec?
No.
Pójdź na ich prezesa na
Czekaj, a gdybym spróbował...
Ej, ja tu widzę jakieś czerwone światło.
No weź, wracaj do mnie.
Tak jak ja w ciebie rzucałam.
No wracaj!
Ej,
Podobno jak szukasz ukrytego skarbu przestępców, warto.
cześć.
<laughs> Już.
Tylko trzeba szybko biegać. Jest bezpiecznie.
No ale to nie fair, bo ty mi uciekniesz.
Trafiłeś.
Powiedział.
No. No rzuć, dawaj.
Powiem ci tak, zaraz trafię. Zmienię się w kogoś. Odejdź ode mnie.
To może
Ale nie uciekaj!
Zjadłoby się coś w sumie.
na ten post.
Killer Frost.
Nie!
Imię, które zmrozi wszystkim krew w żyłach.
No, to jest nie fair, ham.
Przepraszam, że skrytykowałam twój organiczny krem. Proszę, wpuść mnie!
No, ląduj! Obiecuję, nie użyję tej mocy. Ląduj!
Ja, ty nie użyjesz. To wielki dobrze.
Kapitan Chłód do kolejnej akcji zwarty, silny i gotowy.
Przestań!
No i co, tak się robić do siebie.
No weź. No wujku!
O, chyba dobra pora na kawę.
Cześć, kapitanie...
No chodź.
Kapitanie Chłód.
Cześć.
Oj, panie!
Ej, ty możesz wyjść? Ej, możesz pomóc, bo policja bije mój lód.
Niczego mi nie udowodnicie, ale rodzina Mannheimów nie będzie więcej płacić za paliwo w Smallville. Rozumiemy się?
Weź mnie... O, pa.
Lifewire się przyda.
Lifeguarda?
I tak oto powraca piękna, genialna, jedyna Livewire!
No weź mi ten telefon.
Zjadłoby się coś.
Krok pierwszy. Podbić świat biznesu. Krok drugi. Podbić świat polityki. Krok trzeci.
Gdzie jest jakieś zadanie dla Lifewire?
Jesteśmy ubezpieczeni, a paliwa nie możemy wam dać, kiedy nie ma stacji benzynowej. Co z ciebie za fałszywy strażak? Mówię, że każda pompa ma własny zawór. Musisz zacząć od ich zakręcenia.
Możesz zgasić?
Nie mogę.
Fajnie by było mieć własne ruchy i nie
Mała gra.
Jesteś synem Jonathana Kenta?
Dobra, ale ja chyba kończyłem. Myślę, że to...
To by było na tyle w tym odcinku. No to jest już koniec serii, bo nic tutaj takiego ciekawego nie ma.
Ja...
HaniGlow bardzo głupczy, jest jakimś innego.
Nietoperze są urocze.
No, jak zwykle HaniGlow pospolity idiotus, grubatus, debilatus.
Najszybszy człowiek na ziemi pędzi do akcji.
Dobra, zmontuję.
Ja?
I teraz...
Ty montujesz, nie ja.
Ej, a teraz luźne. A teraz spróbuj mnie złapać.
Zaraz to zrobię. No złap mnie. Lecimy w kosmos, do księżyca. No super blokada. No super blokada, <laughs> nawet nad skały nie przelecę.
Na miejsca gotowi start. Na miejsca gotowi start.
Gdy wyprzedzę flasza.
Ale nie ma tyle skróty, to jest nie fair. To jest bardzo nie fair. Dawaj robimy jakieś bitwę po polsku.
Nie wiem. Biegiem pomalutku.
Tutaj tam sobie zobaczymy było po prostu.
Niewiele
Gdzie kierowca?
Szczerze nie chcę.
Mówiłeś, że tu będzie.
Ja sobie to robię.
No to co, to by było na tyle w tym odcinku. Ja byłem Richko. Na razie, no i cześć, pa pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry.
A wiesz, że to się nie nagrywa?
Jakiejś innej.
Placki z mlekiem, wiesz?
Pa pa!